Przyjemnie jest wygrywać, jeszcze przyjemniej w takich meczach o jakiejś tam szczególnej randze derbowych, czyli z Zawiszą Bydgoszcz i jestem dumny z postawy chłopaków, zawodników, że potrafili udźwignąć ten ciężar. Mieliśmy problem ze złapaniem serii, z wygraniem trzech meczów pod rząd. Udało nam się, wielki szacunek dla chłopaków. Udało nam się nawet dwa ostatnie mecze zagrać na zero z tyłu, zero straconych bramek. To jest też bardzo, bardzo ważne, gdzie wcześniej traciliśmy ich dużo w głupi sposób i to też rzutowało na naszą jakby pozycję w tabeli i bilans punktowy, którym dysponowaliśmy. Odnośnie samego meczu to powiem, że no, dynamiczne spotkanie mogło się podobać. Obfitowało w swego rodzaju dramaturgię, tak, sytuację po jednej i po drugiej stronie. No, nam się udało jedną z tych sytuacji wykorzystać po znakomitym rajdzie Macieja Rogalskiego, dośrodkowaniu i pięknej główce Piotra Ruszkula. Euforia na ławce zapanowała, wiadomo, z mojej strony tak samo eksplozja radości. Przez moment przeszła mi nawet myśl, że żeby cofnąć się do czasów studiów na AWF i wykonać z radości taką sekwencję rundak, fiflak, salto do tyłu, ale byłoby to zbyt niebezpieczne, bo już nie te lata, tak? Ale radość była, bo była przepiękna bramka i jeszcze raz gratuluję chłopakom, dziękuję, że w takim meczu potrafili stanąć na wysokości zadania i udało nam się zwyciężyć. Analizowaliśmy ten zespół, często rotacje w składzie, w ostatnich meczach praktycznie w żadnym meczu nie wyszedł identyczny skład i trochę inaczej miałem to rozpisane na papierze, kiedy dostałem już protokół meczowy i wiedziałem, kto będzie w tej pierwszej jedenastce, rozpisałem to zupełnie inaczej i to było na pewno dużym zaskoczeniem, bo popełniłem przynajmniej 3 albo 4 błędy i nawet samo ustawienie 4-4-2. W pierwszej opcji myślałem, że to będzie gdzieś zagęszczony środek i to, co Zawisza często gdzieś prezentował skuteczny przechwyt w środku pola i przejście do szybkiego ataku. No ale wiadomo, no boisko zweryfikowało, po samym wyjściu zobaczyliśmy, że Hałas jest ustawiony z Zabotem w linii napadu jako 4-4-2. No, jest to <clears throat> jakby, można powiedzieć, trudne zadanie, bo są to wysocy zawodnicy, dobre warunki fizyczne, dobrze grający głową i dla stoperów gdzieś no, gra, gdzie drugi już nie może zbytnio asekurować, tak, ma jakby w polu widzenia kolejnego zawodnika, no to sprawia dużo, dużo problemów, tak, i przez to gdzieś tam musieliśmy zwrócić uwagę, skorygować w przerwie, żeby boczni obrońcy gdzieś zabiegali na tą asekurację, byli bliżej, przez to odkrywaliśmy troszeczkę boczne sektory boiska, no ale udało nam się skutecznie zwyciężyć w tym meczu.